Podczas kłótni w mieszkaniu sześcioosobowej tureckiej rodziny, 18-latek atakuje nożem swoje dwie siostry. 22-latka zapada w śpiączkę, 21-latka jest lekko ranna. Sprawca jest jedynym synem w rodzinie. Wygląda na to, że ojciec nie jest wystarczająco surowy dla młodych kobiet lub nie potrafi się wysłowić. Uważa więc, że jego zadaniem jest zabranianie siostrom różnych rzeczy według jego zeznań złożonych później w sądzie. Po dokonaniu zbrodni zostaje aresztowany. Zarzuty to usiłowanie zabójstwa i napaść z bronią w ręku. Mimo że młody Turek zranił swoją siostrę w sposób zagrażający jej życiu, otrzymuje za to w lutym 2010 roku jedynie wyrok skazujący młodocianego na 2 lata więzienia w zawieszeniu oraz 350 godzin prac społecznych. W wyroku jest mowa o afektywnym podnieceniu i o tym, że chciał dać nauczkę siostrze. Kłótnia przed przestępstwem dotyczyła tego, że siostry chciały żyć bardziej niezależnie. Rodzice natomiast wpajali córkom tradycyjne tureckie wartości. Ojciec rodziny musiał już zapłacić 40 000 euro odszkodowania za wyrządzenie krzywdy cielesnej w innej, nieznanej sprawie. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.